Pozycja Szymona Hołowni wydaje się być fatalna i prawdopodobny jest upadek podobny do tego, jak skończyli Petru, Palikot czy Kukiz. W nocy z czwartku na piątek 4 lipca Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, miał spotkać się w warszawskim mieszkaniu Adama Bielana, politykiem PiS, mówi się nawet o Jarosławie Kaczyńskim. Niedługo potem tego samego bloku miał wyjść wicemarszałek Senatu PSL Michał Kamiński. Co oznaczają te spotkania? Czy Szymon Hołownia, lider partii Polska 2050 i jeden z kluczowych architektów obecnej koalicji rządzącej, faktycznie gra na zmianę na stanowisku szefa rządu? Czy rozważa opcję zbliżenia z Prawem i Sprawiedliwością? Nocne spotkania z politykami Prawa i Sprawiedliwości budzą liczne pytania, czy to aby nie akt desperacji, aby ratować resztki kariery politycznej i nie stać się przystawką Platformy. Przyjrzymy się temu, jak Szymon Hołownia znalazł się w tym miejscu, jak ewoluowała jego droga od medialnej osobowości i politycznej sensacji do roli, która dziś budzi coraz więcej kontrowersji.